Get ready with me na komunię. Taka torebeczka, takie pomadeczki, medalik, rękawiczki, butki, alba z różnymi tam takimi bluzkami, rajtuzy, takie spineczki do wianka. Wianka wam dzisiaj nie pokażę, bo mam z żywych kwiatów i dopiero jutro o szóstej mi przyjdzie, więc... Znaczy ciocia mi go przywiezie o szóstej, więc na razie go wam nie pokażę. Taki oto perfum z Barbie to ten. Oczywiście, jak wiecie, szczotka do włosów. Jakieś tam mgiełki jeszcze. Ja tylko nie chcę mi się ich już wyjmować. Yy, no i jakieś na ręce taki, wiecie, ja mam taką piankę na ręce, więc sobie ją wysmaruję ręce, żebym też miała ładne. No i zrobię sobie oczywiście brzyczkami usta. Więc to tyle, pa pa!